Modlitwa za grzeszników. Tyle dziś krzyży świat przewraca. Świątyń tyle pustych, burzonych łomami. Krzyż Twój, Jezu, wśród wielu oburzenie budzi. Sytość Bogiem się staje, a wygoda cnotą. Świat chce się bawić, modlitwa mu obca. Obejmuję Cię, Jezu, całym moim sercem i dzięki Ci składam za krzyże przy drogach. One jeszcze stoją, mocno wbite w ziemię. Dziękuję za krzyż każdy w Twych kościołach pięknych, za Twoją świętą obecność, za Twą miłość zdradzaną. Modlę się za tymi, których świat przekonał, iż bez krzyża łatwiej wieść życie spokojne. I za tymi się modlę, którzy z uśmiechem pobłażliwie omijają krzyże, jak symbole dawne, pomniki historyczne stojące od wieków. W swej modlitwie proszę Cię, Jezu żywy, byś miłosierdziem swym oczyścił im twarze, by maski zdjęli, które świat im sprzedał, dając złudzenie, że wszystko można kupić, by poznali oszustwo świata, który nie chce Boga. Tak bliski jesteś mi, Jezu, w swej męce na krzyżu. Widzę, jak krwawi dziś Twe miłosierdzie. W modlitwie swej błagam Ciebie, dobry Jezu, by krzyże, które jeszcze mocno tkwią w mym świecie, łaską Twoją poruszyły serca obojętne. Daj, Panie, pielgrzymom, którzy Cię kochają, słowa modlitwy błagalnej za grzeszników zaciętych. Niech łaskę im wyprasza godzina Twego miłosierdzia, by ich nie dotknęła ręka Twej sprawiedliwości, kiedy chcąc wreszcie uklęknąć, krzyża Twego nie znajdą.